Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w odcinku, na którym gramy sobie na paczce, na której w tym momencie nie jesteśmy w stanie umrzeć. Przygotowałem tutaj taką szybką mapkę, żeby wam pokazać tego datapaczka i spróbować tutaj umrzeć. Zaczynamy od T N T. Yy, time. Widzicie, strzały nas nie tykają, T N T nie wybucha. Dalej. Upadek. Zobaczymy, czy uda nam się upaść z wysokości i umrzeć. Hmm. Widzicie. Slow falling i mamy czapkę ze śmigłem. I nie jesteśmy w stanie umrzeć. Co tu dalej mamy? O, coś ciekawego bardzo. Tonięcie. Patrzcie. Nie jesteśmy w stanie. I patrzcie, nawet się zablokować nie jesteśmy w stanie, bo to nawet bedrocka, bedrocka niszczy. Więc jesteśmy nieśmiertelni. Tutaj nam, nam się trochę rozwaliło, trudno. Tu, tu patrzcie, mopki. Wszystkie odlatują do góry. I nas nie są w stanie tyknąć. Przechodzimy do następnego. Kowadło. Co jest? Oj, oj. No i właśnie. Kowadło pęka. Pufferfish. Znamy już pewnie odpowiedź. Nie da się. Przechodzimy do następnego, czyli do elytry. No i nie można używać fajerwerek, więc nawet elytra w ścianę nie zadziała. Lawa. Fire helmet. Fire resistance dziesięć. No i nic nie zrobimy. Perełki. Może pół serduszka nam zabiera. No i co, jak to zregenerujące od razu. Wszystkie moby odlatują. Dobra. Łuk i strzała w głowę. No i widzicie. Patrzcie, co się dzieje. Odbijamy wszystkie strzały. Dalej. O, piasek.
Cały piasek się niszczy. Ognisko. Gaśnie. Ogień. Znowu fire helmet. Nawet jakbym sobie spamował tymi ogniskami pod nogi, to one i tak mi nic nie zrobią. No i T N T Minecart nie działa. I ostatnia rzecz. Co? Patrzcie, co odkryłem. Można umrzeć tutaj od pioruna. No nie, już działa. Aha, bo jest ogień. Komunikat z czatu postaram się w montażu przetłumaczyć. Widzowie, umarliśmy na paczce, na której nie da się w tym momencie umrzeć. Jedyny sposób na śmierć na tej paczce to jest piorun. Chcecie, żebym przetestował jeszcze inne sposoby na śmierć tutaj, piszcie. To po drugiej stronie z waszych propozycji wybuduję kolejny taki segmencik, na którym wybudujemy sobie kolejne i nagramy drugi taki odcinek z paczki, na której nie da się umrzeć, z propozycji od was, z czego można spróbować jeszcze umrzeć, od czego. Także dzięki wam za oglądanie, no i cześć!